Zadanie dwudzieste pierwsze. Na jakiej wysokości musiałby krążyć satelita geostacjonarny? Jakie jeszcze warunki musiałby spełniać, yy, musiałaby spełniać orbita satelity geostacjonarnego? Satelita geostacjonarny, jak nazwa wskazuje, jest stacjonarny, czyli nieruchomy względem Ziemi. Yy, Nie tylko porusza się wokół Słońca razem z Ziemią, ale kiedy Ziemia obraca się wokół własnej osi, to on dokładnie tak samo obraca się razem z Ziemią. Co oznacza, że jeżeli tutaj mielibyśmy oś obrotu Ziemi i Ziemia krąży, obracałaby się w ten sposób, tak, to satelita też krążyłby w tą stronę. I jeżeli Ziemia wykonuje obrót wokół, wokół własnej osi tam w czasie mniej więcej dwadzieścia cztery godziny, no to satelita będzie właśnie z takim okresem poruszać się wokół Ziemi. Czyli pytanie, jaki powinien być promień orbity satelity geostacjonarnego, sprowadza się do pytania, jaki powinien być promień, żeby okres obiegu był równy dwadzieścia cztery godziny. Policzmy to, zaczynając jak zwykle od zasad dynamiki i prawa powszechnego ciążenia. Jeżeli satelita krąży wokół Ziemi po okręgu, to siła grawitacji pełni rolę siły dośrodkowej. Siła grawitacji działająca na satelitę to jest stała grawitacji razy masa Ziemi, masa satelity przez promień okręgu, po którym się porusza. Natomiast siła dośrodkowa, masa ciała, które się porusza po okręgu, czyli naszego satelity, razy prędkość do kwadratu przez R. Jedno R nam się skraca. Nasze zadanie policzyć właśnie R, ale mamy do dyspozycji nie prędkość, tylko okres obiegu. Rozpiszmy, czemu się równa prędkość w tym ruchu po okręgu. Po lewej stronie mamy to, po prawej stronie będziemy mieli dwa pi r przez okres. To jest prędkość w ruchu jednostajnym po okręgu, ale mamy do kwadratu, czyli o, o takie coś. Nasze zadanie policzyć R, więc wszystkie inne rzeczy przerzucam na lewą stronę, a R przerzucam na prawą stronę. Po lewej stronie będę mieć G razy M razy T do kwadratu dzielone przez cztery pi kwadrat, to jest równe R do sześcianu. A to oznacza, że promień orbity powinien wynosić pierwiastek trzeciego stopnia z G M T kwadrat przez cztery pi do kwadratu. Włącz sobie teraz pauzę, podstaw samodzielnie dane i spróbuj policzyć, ile powinien wynosić ten promień orbity.
Masz już pewnie swój wynik. Teraz możesz go porównać z moim. cztery przecinek dwa razy dziesięć do siódmej metra. Ile to jest? cztery przecinek dwa razy dziesięć do siódmej metra to jest mniej więcej czterdzieści dwa tysiące kilometrów. czterdzieści dwa tysiące kilometrów. czterdzieści dwa tysiące kilometrów to jest mniej więcej sześć, sześć razy więcej niż promień Ziemi. Jeżeli to jest nasza Ziemia, trzy, cztery, pięć, sześć, to w takiej odległości krążą satelity geostacjonarne. Tak? Kilkadziesiąt tysięcy kilometrów od powierzchni Ziemi. Zwykłe satelity krążą na wysokości dwieście do trzystu kilometrów nad powierzchnią Ziemi, czyli ja nawet nie jestem w stanie zaznaczyć tutaj na tym rysunku, jak blisko. Tak? To jest powód, dla którego, dla którego jeżeli chcemy kontaktować się przy użyciu satelit geostacjonarnych, to sygnał musi być dużo silniejszy. Z drugiej strony satelity geostacjonarne są znacznie wygodniejsze, bo są ciągle w tym samym miejscu nad powierzchnią Ziemi. <clears throat> Pytanie było w zadaniu, jaki warunek jeszcze musi spełniać satelita geostacjonarny, orbita satelity geostacjonarnego. To nie jest kwestia tylko okresu obiegu. Jeżeli tu mielibyśmy naszą Ziemię, to byłby równik. Satelita geostacjonarny musi krążyć po orbicie, która y, mm, pokrywa się z płaszczyzną równika. O tak, tutaj, to po takiej orbicie. I teraz dlaczego? No bo jak my tutaj sobie jesteśmy, tak, dwanaście godzin później jesteśmy tutaj i nasz satelita jest tu, ciągle nad naszą głową. Natomiast jeżeli satelita geostacjonarny poruszałby się po takiej orbicie, w ten sposób, no to w jednym momencie byłby tutaj, nad naszą głową, dwanaście godzin później my będziemy tutaj, a satelita będzie tutaj, czyli, czyli jego położenie na niebie się zmieni. To nie będzie satelita geostacjonarny. Czyli satelita geostacjonarny musi krążyć nad równikiem. To jest powód, dla którego anteny skierowane na satelity geostacjonarne są właśnie skierowane, przynajmniej na naszej półkuli północnej, są skierowane na południe, bo równik jest od nas na południe. Tyle, jeżeli chodzi o satelity geostacjonarnego. Jeżeli były jakieś pytania, piszcie pod filmikiem.